W ostatnich dniach w Pałacu Młodzieży w Szczecinie odbył się przegląd twórczości przedszkolnej pod tytułem Ze śpiewem i tańcem za Pan Brat. Festiwal nie jest pierwszym tego typu wydarzeniem organizowanym przez Szczeciński Ośrodek Kulturalny.
Już po raz trzeci odbywa się w Pałacu Młodzieży przegląd twórczości przedszkolnej. Jest to właściwie, można powiedzieć, taki festiwal, na który co roku zgłasza się coraz więcej dzieci i my jako organizator chcemy oczywiście tę imprezę rozwijać i jesteśmy bardzo zadowoleni, że dzieciaki do nas przychodzą.
Na scenie zaprezentowały się dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Jak przystało na prawdziwy konkurs, dzieci oceniało jury. Komisja oceniała zarówno występy dzieci, jak i również wkład opiekunów artystycznych w przygotowanie uczestników. Cały festiwal podzielony został na różne kategorie.
Są zawsze trzy kategorie, dlatego żeby ten przegląd twórczości przedszkolnej poszerzyć jak najbardziej się tylko da. Nie jest to przegląd twórczości plastycznej, tylko wokalnej i tanecznej, dlatego kategorie zostały dopasowane właśnie w ten sposób. Jest kategoria taneczna i tu występują u nas w pałacu zespoły. Jest wokalna, gdzie zapraszamy i zespoły, i solistów.
W prezentacjach wokalnych laureatem został zespół Zefirki z przedszkola publicznego nr 23. Zefirek, który wykonał utwór na 4 i na 6. Laureatem w kategorii solistów został Paweł Juraszek z Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia z piosenką Wstawaj Bobas.
Rusz się i ty, arriba, arriba! Raz, dwa, raz, dwa, trzy, rusz się i ty.
Przedsięwzięcia takie jak te to z jednej strony kolejna lekcja przezwyciężania lęku i tremy, a z drugiej dobra zabawa.